Siemano wszystkim, którzy kiedykolwiek, jakkolwiek odtworzą to wideo, bądź będą za chwilę w sumie w trakcie tego wideo. Witam Cię, człowieku drogi. Dawaj znać, kim jesteś, czy mnie słychać w ogóle. Najpierw daj, proszę, informację, jeśli możesz. Miło mi Cię widzieć. Zresztą sam zrobię jedną rzecz. Oczywiście zaczynamy za chwilę dopiero. Najpierw tutaj mała zgrzeweczka, sprawdzenie wszystkiego, poczekanie jeszcze parę minut po 20. Wątek tematyczny wleci konkretnie. Tylko będę wdzięczny za info, czy mnie słychać, czy mnie widać na pewno. Zresztą sam sprawdzę. Właściwie też. Halo, halo, halo. Halo, halo, halo. No chyba dobrze słychać, chyba dobrze widać. Chyba dobrze słychać, chyba dobrze widać. Dobra, dam głośniej teraz. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Dobra, dam głośniej teraz. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Dobra, dam. Jest okej. Siemanko, cześć, cześć. Dawaj znać, co tam słychać. Skąd przybywasz, przybyszu. A dzisiaj sobie pogadamy troszkę o tym, w jaki sposób nasz chaos, nieogarnięcie może wpływać na to, że później nie będziemy w stanie wyznaczać sobie granic, że jak coś postanawiamy, to potem ciężko nam jest to realizować, że chaos, nadpobudliwość i stres są ze sobą powiązane, jak to na nas wpływa. Mam przygotowany krótki monolog, trochę na ten temat powiem, ale poczekam parę minut, być może ktoś dołączy do mnie, a jak nie, to właśnie parę zdań wypowiem na ten temat, tak żeby zostawić jakiś merytoryczny ślad po sobie, żeby zostało coś wartościowego na kanale w związku z tym live'em. Także tak. <clears throat> W ogóle do dzisiejszego tematu, jak to zwykle bywa, zmusiło, może to niedobre słowo będzie, ale skłoniła mnie refleksja na bazie doświadczeń i rozmów z własnymi podopiecznymi na tematy właśnie asertywności, tego, że jest z tym problem tak naprawdę, że ciężko nam jest wyznaczać granice, że ciężko nam zadbać o to, w szczególności kiedy chcemy coś sobie zmienić, kiedy chcemy być lepszymi ludźmi w rozumieniu dla siebie po prostu, w takim wymiarze, jak my to rozumiemy. No to nie wszystkim musi się to koniecznie podobać. I umiejętność poradzenia sobie z tym, wyznaczenie jasnej granicy jest dosyć ważne dla nas.
No i faktycznie gdzieś to się pojawiło parokrotnie w trakcie rozmów na moich sesjach. No i ten temat mnie tutaj ruszył, zmobilizował do tego, żeby go poruszyć. Faktycznie. Ja zaraz będę coś mówił na ten temat, ale chwilkę jeszcze najpierw sam. Siemano. Dawaj znać. Jeszcze zerkam jedną rzecz, za chwilę tutaj będę mówił. Czy mnie słychać, czy mnie widać? Pyknę sobie fotę, skorzystam z okazji. Siemano. Robię sobie, jak widać, foteczkę na później. No dobra. No nic, dobra. Poczekam jeszcze 2 minutki, jak nikt nie dołączy, to po prostu przegadam sobie ten temat i zostawię to nagranie. Także jeżeli oglądasz to z odtworzenia, to zachęcam Cię do przewinięcia. Minutkę, dwie jeszcze. Chyba że Ci się nie śpieszy, to poczekać. A propos nieśpieszenia się, w sumie to jest dobry temat też do poruszenia tego wątku właśnie, że nie śpieszyć się, żeby mieć przestrzeń na to, żeby odpoczywać, na to, żebyśmy się nauczyli nudzić, że jesteśmy cały czas podłączeni właśnie do napięcia w rozumieniu, że stresory generują ten stres, generują napięcie, cały czas jesteśmy podpięci właśnie do działania, do tego, żeby pewne rzeczy na nas wpływały, do tego, żeby warunkowały to, jak się czujemy, ale w każdym razie pozostawiały nasze ciało w pobudzeniu. I tak naprawdę nie umiemy się nudzić, nie umiemy odpoczywać przez to, ale to może być dla nas bardzo ważna umiejętność tak naprawdę, bo rzadko kiedy już widzę miejsca, w których parę osób sobie siedzi i jest w stanie po prostu wysiedzieć i patrzeć w ścianę. Teoretycznie można powiedzieć, no ale po co, kurde, patrzeć w ścianę, jak można coś porobić na telefonie bardziej produktywnego, co często jest dużo mniej produktywne, no ale właśnie dlatego warto było to przestać robić, żeby dostarczać mniej tego bodźca, żeby też nauczyć się spędzać ten czas sam ze sobą, żeby po prostu powodować, że nasz mózg nie potrzebuje ciągłej stymulacji i tego właśnie, żeby to napięcie generować. Dosyć ważny jest ten wątek jednak.
Tak się zamyśliłem w kontekście tego, że tutaj nikt się dzisiaj nie pojawił na tym live'ie po prostu. I gdzieś mi to przeszło przez głowę odnośnie stresora, bo to jest trochę mój stresor właśnie. Tak, no ale chciałem do tego nawiązać, że to nudzenie się jest ważne i taki punkt wyjścia do tego zrobić właśnie odnośnie samego stresora i tego, jak może to wpływać na nasze niewyznaczanie granic. To może być znowuż takie zamknięte koło, gdzie po prostu przekraczamy swoje granice, jesteśmy wymęczeni, jakieś różne stresory się w nas pojawiają właśnie, to generuje to napięcie, co jeszcze pogłębia nasze zmęczenie i w momentach, w których chcielibyśmy postawić granicę, której nigdy nie stawiliśmy, nie jesteśmy w stanie tego zrobić, bo po prostu brakuje nam jakby siły woli, takiej chęci do tego, żeby faktycznie to zrobić, takiej siły, która po prostu, kurde, wiesz, da nam takie poczucie, że tutaj chcę postawić tę granicę i zrobię to, jestem zdeterminowany do tego, a nie takie, no dobra, no, jaki to ma sens, dobra, już tam kit z tym, chcę mieć święty spokój. I teoretycznie w pogoni za tym świętym spokojem odejmujemy sobie ten święty spokój, bo chcemy go dać w postaci tego, że ja właśnie nie będę podejmował jakiegoś tutaj działania, nie będę stawiał granicy, żeby mieć święty spokój, a tak naprawdę to samo w sobie powoduje, że tego świętego spokoju mieć nie będziesz, bo później myśl o tym, że tej granicy nie postawiłem, spotęgowana powielokroć później w kolejnych sytuacjach, w których też nie będziesz jej stawiać, może spowodować, że najzwyczajniej w świecie to będzie ogromny, ogromny generator napięcia i powodować, że właśnie będzie dla nas zdecydowanie nie ukojeniem, a tym stresorem, tym czymś, co będzie wybijać nas z równowagi. No więc może być takie zamknięte koło. Nie robimy tego, nie stawiamy tych granic dla nas ważnych, przemęczamy się ogólnie na co dzień właśnie, nie umiemy odpoczywać, nie umiemy się zregenerować. I w momencie, w którym ktoś przekracza znowu tą naszą granicę, my znowu nie stawiamy granicy, albo jeżeli ją stawiamy, to wymaga wtedy od nas wysiłku, ale też jakby chodzi o samą kumulację tego wysiłku, który powoduje, że nie chcemy tych granic stawiać, nie mamy na to chęci, woli właśnie. No i to nas rozwala, nie? To powoduje po prostu, że jesteśmy w tym kotle, emocje się w nas wzburzają, nie umiemy po prostu powiedzieć nie, kiedy ktoś coś do nas mówi, to jest po prostu od nas silniejsze, staje się takim mechanizmem naturalny, zgadzasz się po prostu, co ktoś nie usłyszy, bo czuje, że powinien, że musi. Do każdej sytuacji w razie czego dorobisz sobie ideologię jakąś, jakieś wymóweczki, jakieś powody i tak dalej, nie? A potem się okazuje, że właśnie to wpływa na naszą asertywność, że może to nie jest nawet tak, że ty nie jesteś asertywny tak z natury, że wiesz, że nie umiesz postawić granicy, tylko ty nie masz siły, żeby to robić, bo właśnie ci się już nie chce, bo wiesz, że to wymaga wyjaśnienia, bo potrzebujesz energii na to, żeby podjąć ten wysiłek, żeby się przełamać, żeby potem rozmawiać z tą osobą często, nie? Za tym się wiąże coś więcej, coś się za tym kryje. Więc wszędzie tam, gdzie ten wysiłek chcemy podejmować, taki poznawczy, czyli ja muszę się na tym skupić, muszę się zastanowić, muszę mieć refleksję. Wszędzie tam, gdzie chcemy to mieć, to po prostu jest to dla nas, niechętnie tego podejmiemy, nie? Się.
bo po prostu nie będzie nam się chciało, bo za dużo. I możemy sobie robić tym ogromną krzywdę. Generalnie niepracowanie ze swoim stresem, z tym napięciem, z tym przeciążaniem się powoduje dużo takich mechanizmów, w których właśnie w momentach, kiedy coś powinniśmy zrobić, nie będzie nam się chciało tego robić. Więc warto nad tym na pewno pracować. Zapraszam Cię do mnie, umów się na sesyjkę jak chcesz i możemy takie rzeczy, bo w tym się specjalizuję, jak takie sytuacje rozwiązać, jak zmienić perspektywę, jak przyjąć odpowiednią, jak zmienić trochę styl funkcjonowania, żeby lepiej sobie z takimi rzeczami radzić. To jest możliwe, także zapraszam Cię, na konkretnych narzędziach możemy sobie o tym pogadać, popracować, przepracować te rzeczy. Także tak. Dobra, minęło 10 minut, widzę, że za bardzo nikt się nie pojawia, więc w sumie to, co ja chciałem powiedzieć mniej więcej dzisiaj, to powiedziałem. Nie będę też to jakoś za mocno przeciągał. Myślę, że chwilę sobie po prostu poczekam, jeżeli nikt więcej nie dołączy, to na dzisiaj zakończę po prostu i jutro pojawię się znów, żeby spróbować dotrzeć do kogoś, pomóc komuś być może, porozmawiać, pomóc pewne rzeczy wyprostować, zrozumieć. Jeżeli oglądasz to z odtworzenia, będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz lajka. Zapraszam Cię do zostawienia suba. Regularnie się takie live'y tutaj pojawiają i różne materiały wiedzowe związane z tym, w jaki sposób zapanować znowu nad tym życiem właśnie i odzyskać kontrolę trochę większą nad tym wszystkim, co się dzieje. Także jeżeli uważasz, że to, co powiedziałem, ma jakiś sens dla Ciebie, wartość, to będzie mi bardzo miło. Jeżeli nie, to przykro mi. Wpadaj następnym razem i sprawdzę, może będę się rozwijał, więc jest szansa, że następnym razem będzie lepiej. Także tak. Zapraszam Cię też do zamkniętej grupy, gdzie chcę tworzyć właśnie ekipę taką, która będzie razem dostawać tą wiedzę merytoryczną najwyższej klasy, że tak powiem, ode mnie w sposób płatny, niewiele, 50 zł miesięcznie, taki abonament powiedzmy na dostęp do wiedzy dedykowanej po prostu pod tym kątem pracy ze stresem, opanowania chaosu, zarządzania emocjami, kontrolą siebie, efektywności takiej funkcjonowania swojego ogólnego. Są to takie tematy, które są mi najbliższe, na których najbardziej się znam i w ramach tego chcę dzielić się sprawdzoną, fajną wiedzą i stworzyć ekipę właśnie, grupę ludzi, którzy się będą wspierać razem, razem pewne rzeczy robić, razem się rozwijać, dzielić się swoimi sukcesami, ale też porażkami, właśnie takiego wsparcia sobie udzielać w trakcie. Taki jest zamysł, bo to jest też ważny element naszego rozwoju, procesu rozwoju, że potrzebujemy ludzi, jesteśmy istotami społecznymi po prostu i potrzebujemy tych społeczności, żeby się wspierać, żeby lepiej radzić sobie z tym stresem, żeby go rozładowywać, co jest dla nas bardzo ważne właśnie, więc tak, także zapraszam do dołączenia do tej inicjatywy. Myślę, że warto mi zaufać. Niewielki koszt w porównaniu do potencjalnych zysków, także myślę, że uczciwy układ. No.
Małe kaczki dwie chciały przejść przez rzeczkę. A to były pieski dwa, przepraszam. Chciały przejść przez rzeczkę, nie wiedziały jak. Zrobiły kładeczkę, kładka była zła. Tara, ra, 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 sibą, sibą. La, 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 la. Okej. To dzięki za dzisiaj. Miłego wieczoru. Cześć.